A, bo my już zrobiliśmy szpital na trzy gwiazdki, tak? Aha, i to mi pokazuje, że Majka grała, okej. Tam są jakieś wyzwania itp. Itd. Aha, tym się rusza. Dobra, to i lecimy na następny szpital. Co tu dużo ten. Wyzwanie wyleczenie, 11 dni temu. Aha. Dobra. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj będzie to Two Point Hospital, tak jest. Rozwój personelu. Aby wycisnąć jak najwięcej z członków naszego personelu, powinniśmy ich szkolić. O, tu są szkolenia, tak, i awansować. No to może niekoniecznie. <laughs> Gdy któryś z nich nabierze wystarczająco dużo doświadczenia w danej dziedzinie oraz przejdzie szkolenie, będzie gotów do awansu. Awans zwiększy jego umiejętności i pozwoli nauczyć się nowej specjalizacji. O, to akurat spoko w sumie. Przy okazji może poprosić o podwyżkę. Nie chcę żadnej, nie ma podwyżki w dupę, nie, nie, nie. Ten szpital jest bardzo budżetowy, nie ma żadnych podwyżek. Słyszeliście to? No, dziękuję, dobranoc. <laughs> Przede wszystkim potrzebna nam będzie licencja szkoleniowa. Ministerstwo Zdrowia Two Points obiecało nam przyznanie licencji, jeśli pokażemy, że zależy nam na dobrym samopoczuciu personelu. We flottering. Flottering? Tak, to flottering chyba. No tak to się czyta, flottering, ta, ta, ta. Zwiększ prestiż szpitala. Tak, tak, świetnie w dupę. Najpierw to by trzeba było postawić recepcję, jak na moje. No, po co mi ten samouczek w dupę szmato? Przecież ja wiem, jak się w to gra. Ty uczysz w dupę matkę robić dzieci, a ja wiem w dupę, jak to się robi. No i co ty mi tu w dupę doradzasz? No, co ty mi ty kurna pieprzyć będziesz, chłopie? Jak ja w to grałem, to połowy z was na świecie jeszcze nie było. <laughs> Żartuję, żartuję. Aż tak ta gra nie jest stara, chociaż zależy, kto to będzie oglądać, wiadomo, no nie? No ale na pewno są tutaj osoby, które są starsze, prawda? Młodsze też, jakby nic mi do tego. Jakby spoko. Nie każdy ogląda co chce i w jakim wieku jest, no nie? Jakby nic mi do tego, prawda? No. <clears throat> Recepcja, potrzebny jest tu pracownik. No przecież wiem, że potrzebuję pracowników, ale na razie sobie stawiam pomieszczenia. Co ty się tu pultasz do mnie? No i to oczywiście, że Majka mówi, że niektóre pomieszczenia są za duże, niektóre są za małe, więc Majce nie dogodzisz, no niestety. W którą stronę ja mam dawać biurko, bo Majce nie pasowało, że w złą stronę dalej biurko. Co, tak ma być to biurko?
Jak na moje, no to lepiej jest tak dawać biurko, nie tak. Kto tak daje biurko? Nie, ja daję tak. Większość gabinetów ma tak biurka, że wchodzisz i od razu se siadasz na dupie. Proste, proste w dupę, no nie? No i muszę postawić tym superaśnym pacjentom, nie wiem, automat do gier. No i żeby sobie mogli oczywiście usiąść, prawda? Bo nie mogą być zmęczeni, prawda? Prestiż szpitala musi wzrastać, więc nie możecie siedzieć niestety na ziemi, prawda? No i na przykład możecie się jeszcze napić i nie wiem co jeszcze. I kosz na śmieci mogę wam dać i... No i gaśnicę niekoniecznie może. <laughs> Mogę wam dać roślinkę. O, stoję na ulotki, bez kitu. Żebyście się nie zanudzili na śmierć, to proszę bardzo. Zyski, straty minus 17. Przecież ten szpital dopiero... Co tutaj jest? Okej, okej. Jak zwykle problemy techniczne w dupę. Nie myli się ten, kto nic nie robi, prawda? No, problemy techniczne były tylko dlatego, że po prostu wcześniej oglądałem z Majką anime i po prostu podłączałem sobie głośniki i oczywiście co? OBS stwierdził, podłączyłaś sobie głośniki? Spoko, jasne, ale teraz nie będziemy wychwytywać żadnego dźwięku, nawet jak podłączysz słuchawki, to nie, nie, nie. Wyłączymy ci dźwięk i nie będzie działało, bo po co, prawda? Make a sense. <clears throat> No. Ogólnie co do odcinków i tak dalej, bo może kogoś to interesuje, a na pewno kogoś interesuje. Bo tu... Kurwa, te debile już tu poprzychodziły, a ja tu w dupę dopiero buduję wszystko. Co wy kurwa, do domu szmaty. Czemu ja mam już otwarte wszystko w dupę? Mhm. Świetnie. Dobra, to ja to później ten. Znaczy, no szybko robię, bo oni tu wszyscy w dupę przyszli. Jakie kurna gnoje, czemu to jest otwarte? Pielęgniarki w dupę, no ale ja chcę dozorcę jakiegoś zatrudni. Dobra, masz, łaź tym dozorcom, zatrudnij. Potrzebujemy tak, pielęgniarki nie, asystenci, to chyba to jest asystent, no nie? Asystenci w dupę, dobra, chodź. Masz, zapieprzaj, do roboty. No, won do roboty. No nie mamy jeszcze lekarzy, no to właśnie. O, diagnostyka, tak? No to zapraszamy. No i ty masz tylko coś takiego, no to trudno. Będziesz pracować tutaj. Interesuje mnie to. Aha, pielęgniarz... No to się przyda gdzie indziej, no dobra, no to się przyda gdzie indziej, no. Musi być lekarz, no dobrze, to lekarze zero, no to fajnie. O! 11 tysięcy w dupę lekarz. Pff. Świetnie w dupę, świetnie, ale czemu to się już otworzyło? To się napij w dupę, przecież masz ten. Dobra, szybko, kibel wam postawię tutaj, szmatławce, co wiesz? O, już ktoś gra na Soniku, bo słyszę.
Kile wam stawiam! Nie ma teraz nic innego w dupę, szmatławce. Kibel wam tu postawię. No. Ogólnie no to nowy szpital, bo tam już zrobiliśmy wszystko, więc jakby nie ma chyba sensu jak na moje tego trzymać, prawda? W sensie nie ma co jak na moje, żeby dalej tam coś tworzyć, no nie? Ojej, jakie kolejki. Ja pierniczę. Dobra, oddział muszę wybudować. Oddział ma być duży, bo Majka mi mówiła, że oddział ma być wielki, ale ja nie mam miejsca w dupę na oddział tutaj w dupę. Dobra, dobra, ten szpital jest za mały. Jak tutaj zwiększyć ten? Ile to kosztuje? 40 tysięcy? 50 tysięcy? Ciebie posrało, człowieku? A gdzie jest parcela numer 1? Tu jest 2. A gdzie jest pierwsza ten? Dobra, niszczymy. Pff. No wiem, że wy czekacie na oddział, ale nie ma oddziału jeszcze. Psychiatrę wam mogę wybudować. Chcecie psychiatryk? Macie w dupę. O. Psychiatra. Przyda wam się. <laughs> Psychiatra, proszę bardzo, w dupę. Psychiatra. Dokładnie tak. Jakbyście chcieli żygać czy coś tam macie. O! Udało się tam, widzę, kogoś wyleczyć. Świetnie. Bardzo mnie cieszy ten fakt. A ty co masz? Aha, jakąś niezidentyfikowaną chorobę? Być może tak. Ojej, co tam są za powiadomienia? Oh my god. O, Pikachu, dobra, postawmy Pikachu. Oh my god, tam już kurde tyle osób przychodzi. O, matka jedyna, matka jedyna, Krystyna, <laughs> idziesz do domu. Krystyna, idziesz do domu. Zawracanie na rondzie. No nie mam gdzie wam postawić tego oddziału, no. Dobra, macie poziom prestiżu 4. Aha, bo ja jeszcze nie mam ten. Gdzie ludki mogą odpoczywać? Nigdzie w dupę nie odpoczywacie na razie. O, dobra, jest, wybudowane, jupi. Dobra, będziecie na oddział zapieprzać gdzie indziej w dupę. Szpital nagrywamy, tu, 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 tu. <laughs> Dobra, macie, kurna. O, poziom prestiżu 2, no i świetnie. Majka, czy taki poziom, znaczy poziom, czy takie pomieszczenie jest dla ciebie git? Oj, no i źle postawiłem łóżko, nieważne, bo to muszą mieć odstępy, bez kitu, jak na jakimś covidzie w dupę. Ale myślę, że chyba coś takiego git, no nie? Że po prostu tu w ciul osób wejdzie, prawda? Jeszcze, nie, to jeszcze nie wszystko, jeszcze będą, o. Może nie do końca tak symetrycznie, ale po prostu to jest szpital po tak zwanych kosztach, prawda? Więc ile tylko łóżek wejdzie, to postawimy, prawda? No dobra, sprzedaj to jedno. No i pięknie jak na moje. <laughs> W czym problem? Bo nie rozumiem. No właśnie, w czym problem? Jak na moje nigdzie. O, kiosk by trzeba było jeszcze gdzieś tu postawić, jak na moje, no, no, no.
Macie kiosk na wejściu. Pff. Zatrudnijmy. Asystenci. Masz. Do tego ten. A, bo tu już mi poznikało. Odkryto nową chorobę. Muchy w nosie. O, no to fajnie. Nasi lekarze odkryli nową chorobę. Muchy w nosie. No to nieźle. No. Chroniczna opryskliwość wywołana przez pasożyty grasujące w układzie oddechowym. Wyślemy pacjenta na leczenie w aptekę. No to fajnie. O, odkryto nową chorobę. Słowotok. Nasi lekarze odkryli nową chorobę. Słowotok. Choroba, o której wszyscy teraz mówią. Słowotok błyskawicznie się rozprzestrzenia, a chorych można usłyszeć z daleka. Wyślemy pacjenta na leczenie w apteka. Okej, no i to, aha. Wszystkie dostępne opcje diagnozy musimy zdecydować. Aha, inne pomieszczenie diagnostyczne. Potwierdź co, czy ciebie jakiś kim ma starsza dozorczyni. Żeby też tak przytłacza nieustający deszcz zgonów? Aha, że bez zgonów. Dobra, bierzemy wyzwanie, co ty tam. O, zagracie sobie w Sonika? Patrzcie, jaki fajny Sonic. Narąbany Sonic, prawda? A w ogóle psychiatry tu nie ma, ale kto by się tym przejmował, że tu nie ma psychiatry? Pff. No właśnie, oddział kardiologii w ogóle mamy. Pomieszczenie socjalne to zaraz. O, diagnostyka ogólna chyba nie ma zamontowanej, no nie? Pewnie by się przydała diagnostyka ogólna. Myślę, że jak najbardziej tak, tylko po prostu trochę to źle chyba rozmieściłam, bo serio tutaj nie ma miejsca. Przez to, że na środku jest dupę recepcja, ale to nic, to nic, to nic. Chyba że tu jeszcze się wciśnie coś przed sraczem. O, no i proste, przed sracza w dupę wciśniemy. Przed sraczem będzie. Idealne miejsce. Kto by tak nie chciał, bez kitu, no nie? No i pięknie, roślinki 3 na krzyż, później będziemy to dekorować, teraz mi się nie chce. O, ten trzeba, Randerorium, czy jak to się nazywało w dupę, nie pamiętam. A nie, no, Randerorium, dobrze pamiętam, w dupę. No. Jak coś to, żeby nikogo nie zdziwiło, to, że po prostu mam problemy z wymawianiem czegoś, to nie znaczy... Po pierwsze, to nie znaczy, że pochodzę z innego kraju, to raz, dwa, to nie znaczy, że... To nie znaczy po prostu, że mam być gorsza czy coś, po prostu tak już mam i czy coś mogę z tym zmienić? Nie. Ktoś mi powie, że mam iść do logopedy czy coś, jakby okej, bro, być może tak, być może właśnie powiem ci, że nie, bo to po prostu może być spowodowane czymś innym, ale czy to jest jakby na teraz? No szczerze powiedziawszy niezbyt. W sensie chodzi mi o to, że po prostu najzwyczajniej w świecie będę musiała po prostu najzwyczajniej w świecie Iść prędzej czy później do lekarza, żeby mi to albo zdiagnozował, albo nie. I po prostu... O, odblokowano szkolenie, no dobra, przeczytam wam też. Doskonałe wieści. Ministerstwo Zdrowia Two Point przyznało nam licencję szkoleniową. Umożliwi nam to szkolenie personelu ze wszystkich szpitali. Stworzenie pomieszczenia szkoleniowego pozwoli nam na przeprowadzenie szkoleń. Członkowie personelu posiadający wolne miejsce szkoleniowe będą mogli przyjść na kurs i nabyć nową specjalizację. No i fajnie. No i wracając to po prostu... Ojej, uwaga, uwaga, klauni w dupę. Pennywise przyszedł do mnie. Ja pierniczę, Pennywise odwiedził mu szpital. Ja pierniczę, jak nie ten typ z waksów do mnie przyszedł, ten nauczyciel, to teraz dupę klauni. Pennywise zaprosił kolegów w dupę do mnie. Ja pierniczę, albo to jest ten Ronald McDonald. <laughs> To jest ten w dupę, clown z McDonalda pieprzony. A miał Ronald McDonald's czy jakoś tak w dupę, no to ten szmaciarz do mnie przyszedł. <laughs> No. Flottering ma ostatnio poważny problem klaunów. Są wszędzie. Prawdopodobnie uciekli z wędrownego cyrku. Ich żarty stanowią poważne zakłócenie porządku. Żeby się z nimi uporać, będziemy potrzebować nowego sprzętu. Fundacja Sfera opatentowała sposób na kuźwa. Rekalibrację umysłów klaunów i umożliwienie im powrotu na łono społeczeństwa. Zaoferowali nam dostarczenie niezbędnego sprzętu, jeśli pokażemy, że umiemy urobić nasz własny personel. Brzmi nieco złowieszczo, ale nie mnie to oceniać. Okej, przeszkód pracownika. No, w porządku, w porządku. No to wracając, mówiłem właśnie o tym, że jak na przykład ja mam problem z mową i tak dalej, to znaczy, że pochodzę z innego kraju. To po pierwsze primo. Po drugie primo, no w moim przypadku nawet nie wiem, czy jakiś logopeda i tak dalej by mi pomógł. Kiedyś chodziłam, ale to jeszcze w podstawówce, do logopedy i pomagało mi to, wiadomo, ale po prostu no to jest spowodowane czymś innym, po prostu muszę sobie to zdiagnozować i tak dalej, jakby no co ja mam tu dużo mówić, no nie? Jest jak jest, prawda? I nie na wszystko mam wpływ i nie mamy wpływu na wszystko, ale po prostu mówię, może się uda, że po prostu dostanę jakąś słuszną diagnozę i wtedy powiedzmy dzięki temu będę mogła jakby, wiecie, dalej, no dalej co, no dalej funkcjonować tak naprawdę, no nie? I po prostu dzięki tej diagnozie powiedzmy będzie to wyglądało tak, że po prostu mi będzie łatwiej w pracy czy gdziekolwiek. Zapieprzaj tu, szmato. No będzie mi łatwiej w pracy czy coś, no nie? I po prostu dzięki temu powiedzmy ja będę pewna, że rzeczywiście faktycznie, <laughs> jakkolwiek to powiedziano, rzeczywiście to jest przez to, a nie przez coś innego, no nie? I tyle. Jakby that's it. Dobra, wy sobie możecie tylko odpoczywać, po co wam?
Macie tutaj jakieś pićko, przekąski, nara w dupę. No, co wy to będziecie? No, kosz na śmieci, żebyście mi tu nie syfili. Nara, dwie kanapy na krzyż starczą wam. Roślinki, żeby pachniało wam tutaj. I więcej nie potrzeba jak na moje nic. Totalnie nie potrzebujecie nic więcej. Macie pomieszczenie socjalne, no i git. Dobra, to ja wybuduję kolejne ten, żeby się to wszystko zmieściło, bo tutaj widzę, że jest lipa z tym. <laughs> Kupmy kolejną parcelę, bez kitu. Ja się czuję jak w jakiś Simsach dosłownie. Więcej lekarzy potrzebuję, definitywnie. Lekarze, o, ty nie masz... Jak mi wcześniej dawało samych psychiatrów, to teraz zero psychiatrów, tak? Aha. Make a sense. Ło kurwa, szpital na minusie. Ustawiczne kosmaty myślę, to już było. A nagle, a weźmy, bo ja potrzebuję pieniędzy. Ale nie wiem, że w tej grze można mieć długi. Ja pierniczę, minus 13 tysięcy. No to GG w dupę, no to GG. Pierwsze bankructwo szpitala. To się nagrywa już. Okej. Pierwsze w dupę bankructwo szpitala. Ja w to nie wierzę po prostu, ja w to nie wierzę. No i ogólnie ja mam właśnie problem z wymawianiem literki R. Znaczy z niektórymi też się mylę i tak dalej, ale po prostu często gęsto jak mam przeczytać jakieś wyrazy z R, to się mylę, albo po prostu ogólnie z czytaniem mam problemy największe, no nie, z pisownią też, ale no z czytaniem największe, także no niestety, bo niestety tak to będzie wyglądać. Odnośnie odcinków to po prostu problem polega na tym, że nie wiem czy... Nie wiem, czy o ile będą, w sensie odcinki staram się, żeby były codziennie, ale nie wiem, ile będę nagrywała i tak dalej, co będzie i tak dalej. Znaczy plany mam, ale no po prostu problem polega na tym, że plany planami, ale po prostu nie wiem, jak to wszystko wyjdzie czasowo i no właśnie, aha, ja nie mogę nic kupować, bo jestem na minusie, oj, oj, oj. No po prostu chodzi mi o to, że nie wiem, jak to będzie wyglądało czasowo, bo tak jak mówię, no zacząłem pracować i naprawdę po robocie ciężko jest mi naprawdę montować jakieś filmiki albo je nagrywać i tak dalej, no nie, teraz właśnie sobie siedzę, bo jeszcze dzisiaj mam wolne, ale jutro idę do roboty, także no niestety, bo niestety jest problem z tym i musicie mi też wybaczyć, że po prostu w niedzielę nie było odcinka, ponieważ źle sobie kliknęłam. Chciałem, żeby odcinek był na premierę, wiecie, w sensie zaplanowałem sobie go i zamiast kliknąć na niedzielę, kliknąłem na poniedziałek, także jak to widzicie, no to w poniedziałek są dwa filmy, znaczy były dwa filmy, bo nie wiem, kiedy to wstawię, pewnie później, bo jeszcze trochę odcinków ze szpitala mam, ale no po prostu serio, no jest lipa jak na moje. Pod względem, lipa jest pod względem tego, że serio, nie sądziłam, że po prostu nie będę miała aż takiego czasu, ale no co mogę powiedzieć, ale no nie jest tak na moje chyba aż tak źle, no nie. Zawsze mogłoby być gorzej i bym mogła odcinków nie wstawiać, a póki co staram się wstawiać je codziennie, także myślę, że to docenicie, prawda? Zawsze tak idealnie, jakbyśmy chcieli, no nie, ale myślę, że tak czy siak staram się dla was, no nie. I ogólnie to Karin już skończyłam, nie będzie... O kurwa, ile na minusie jesteśmy, ładnie. No, odcinków z Karin póki co już, znaczy będzie tylko jeszcze jeden odcinek z Karin, ale to będzie jakby odcinek dodatkowy, bonusowy z achievementów.
Także on też wleci, tylko nie wiem kiedy, bo muszę go nagrać, a póki co serio mam mało, w sensie nie chce mi się aż tak tego nagrywać, no nie? Bo po prostu chcę też mieć na zapas inne gierki, a nie samą Karin, prawda? Więc no, na razie odcinków z Karin, w sensie tego bonusowego odcinka z Karin nie będzie. Ale za to powiedzmy będzie wszystko inne, prawda? No. W sensie będzie szpital, będzie liga dalej, znaczy teraz to wstawiam to Koeshin, bo mi zostało jeszcze na dysku. Także wiecie, na razie to Koeshin i tam te historyjki z ligi, które były dosłownie chyba ponad miesiąc temu, ale dopiero to wstawiam, bo zapomniałem to wstawić, to po pierwsze. Po drugie, po prostu, no mówię, no zostało mi to na dysku, więc chcę to po prostu sobie wrzucić, żeby było, prawda? Więc myślę, że też spoko. Więc póki co, no to będą po prostu takie gierki, na które będę miała czas sobie nagrywać, czyli właśnie Two Point Hospital, małpki pewnie będą na kanale teraz przez najbliższy czas. I mam w planach nagrać nową gierkę, ale mówię, no, nową gierkę dopiero na później. Chcę też wrócić do gierek, które kiedyś zaczęłam, więc zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Bo jest jak na moje mega, mega ciężko z tym, żeby zacząć nowe gierki albo wrócić do starych gierek, bo serio lipa jest z tym, jak na moje. Bo mówię, no bo przez to, że serio mam mało czasu, no nie, i nie chce mi się, wiecie, nie chce mi się aż tak bawić teraz tym, żeby no, serio żeby ogarnąć, jak mam to nagrać innym programem niż OBS-em, bo chcę nagrywać tam się z Pekorodem drugą część, a problem polega na tym, że po pierwsze straciłam save'a i muszę tą grę przejść od nowa i wiecie, dojść do punktu, w którym byłam wcześniej. O kurwa, no ten szpital to traci masakryczną liczbę, no traci masakrycznie, jeśli chodzi o pieniądze, więc lipa. Potwierdź, co ty chcesz? Nawet teraz perukę dla znajomego. Aha. Dawaj. Ja chyba mam za drogi personel, bo serio. Oni w dupę mi biorą ten. Ile ty bierzesz? 23 tysiące rocznie, szmato? Przecież cię kurwa zaraz zwalniam. 30 kurwa tysięcy rocznie? Co wy jesteście jacyś kurwa pojebani? Przecież dlatego nie mam pieniędzy w dupę. Co to w dupę jest? 30 tysięcy rocznie biorą te szmaty? Was nie popieprzyło? 30 tysięcy w dupę rocznie? Co ty w dupę? Całą moją pensję szmato zabierasz, zaraz cię kurwa zwalniam. Pieprzeńcu w dupę ty. 35 kurwa tysięcy. A ten 55 w dupę szmata. Co to kurwa jest? Ja nie mam kurwa pieniędzy przez to właśnie. No teraz powoli wyjazd na plus, ale no za drodzy wy jesteście, naprawdę, co wy to w dupę? Mnie nie stać w dupę na jakiś ten. Mnie nie stać na to. Na gabinet deluminacyjny, ale póki co nikt tam nie chce iść. No i oddział kardiologii nie mogę zrobić.
No, nawet tego nie mogę zrobić, bo mnie nie stać w dupę. Tragedia jakaś, dosłownie tragedia jak na moje VIP. No to weź tę długość kolejki. Pokaż mnie to. Wysoki, niski. Aha, że tak, ale ja chcę zobaczyć pacjentów. Kolejka. VIPy mają być ten. A, VIPów już więcej nie ma, okej. Tego trzeba dać trochę do góry, bo mu w dupę zdrowie podupadło. <laughs> No. Chcę, żeby wyzdrowiał, no nie wiadomo. Ale lipa jest. Za mało automatów mamy ewidentnie. Jak się coś nie zwraca, to trzeba postawić dupę automaty. Hazard przede wszystkim w dupę. Hazard w szpitalu. Tak jest, dupę. Hazard w szpitalu. Dość tego w dupę, dość tego. Robimy hazard w szpitalu. Więcej automatów do gier. Bo się nic mi nie zwraca, szmaty. Grajcie, kurwy, na tych automatach, grajcie. Bo mi się tu w dupę pieniądze nie zwracają, rozumiecie to? Może więcej przekąsek? No, być może więcej przekąsek chcecie, może ławeczki wam dokupię. O, o, o. Macie, siądźcie sobie. O, wygoda przede wszystkim, tak, tak. Dbam o was, bardzo, bardzo o was dbam. O, tu jakieś dupę karaluchy tu biegają, czy co to w dupę jest? Co tam biega w dupę? Karaluchy pieprzone, mogę to przenieść? Przenieść, bo jest trochę krzywo. Przy tym mój autyzm dostaje autyzmu, jak to widzę. Czy nie wiem, czy mam autyzm, ale najprawdopodobniej tak, więc dlatego muszę właśnie iść do lekarza sobie to zdiagnozować, bo to jest bardzo poważne jak na moje. No, czy mam z tym problemy? Oczywiście, że tak. W sensie, no, mam problemy z tym, że mogę go mieć i to mi się nie podoba. Ale czy jestem w stanie coś z tym więcej zrobić? Nie? No właśnie. Kurde, to pomieszczenie jest za duże jednak. O, to wszystko wina Majki, bo polecała takie wielkie ten, a ja w dupę nie mam pieniędzy na nic dosłownie. Przez to. O, 40 tysięcy nagle wpadło na konto. 40 tysięcy nagle wpadło na konto? Ciekawe. <laughs> Szybki przelew widzę, szybkie donaty. No macie automaty, grajcie, ja potrzebuję zarabiać pieniądze. No, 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 500 dolków, no i nice. Podoba mnie się to, podoba mnie się to. Kurde, muszę wybudować ten drugi gabinet ten. Internistyczny, bo w dupę tam jest tyle osób, że naprawdę sobie nie radzimy. <laughs> Dosłownie sobie nie radzimy, no. To jest fun fact. To jest problem jak na moje właśnie. No sobie nie radzimy. Ani finansowo, ani ten, bo po prostu pacjenci nie są przyjmowani. Tak być nie może. No i muszę zatrudnić kolejnego parcha, który będzie tu w dupę chodził. Ty możesz tutaj chodzić, masz dupę parchu, pracuj. Ile ty bierzesz ten? Jakie właściwe działanie? No, zapieprzę do gabineciku w dupę, szmato. Jakie niewłaściwe działanie w dupę, co ty? Co ty w dupę, jakiś delulu jesteś od Klejus? <laughs> Delulu od Klejus? Co ty w dupę szmato mi tutaj będziesz mówić, że niewłaściwe działanie? Co ty do mnie gadasz?
No także mówię, sąsiedzi z Piekła Rodem na kanale wrócą, tylko nie wiem kiedy. Możliwe, że w przyszłym dopiero tygodniu, bo teraz sobie powstawiam wszystko, co mi zostało. Czyli jakaś Liga Legend, TFT pewnie obstawiam. Małpki sobie wstawię pewnie jeszcze, także spokojnie, będą gierki, ale jakie to nie wiem, zobaczymy, no nie, czy mi się będzie chciało. Bo mówię, na razie sąsiadów z Piekła Rodem aż tak po prostu mi się nie chce, bo mówię, naprawdę mam wciul do roboty przy tej grze, żeby do niej wrócić, więc wiecie, nie chce mi się aż tak tego robić, no nie? Bo naprawdę muszę sobie poprzechodzić poziomy, wiecie, solo, żeby trafić do momentu, w którym ja byłam i tak dalej. I później jakby grać dalej, prawda? Więc to będzie czasochłonne, prawda? Ale no oczywiście, że dla was to zrobię, bo ja nie lubię zawodzić widzów. Ja już zawodziłam was dużo razy, ale w końcu trzeba by było przestać, prawda? <laughs> Zawodzić widzów, czyż nie? Myślę, że jak najbardziej byłoby to słuszne, prawda? Żeby przestać zawodzić widzów, bo nie o to chodzi. No na razie wam kibli nie stawiam, jak się zeszczacie, to się zeszczacie, nie obchodzi mnie to tak naprawdę. Pff. Się zeszczacie, to się zeszczacie, no 39 tysięcy, no nie wygląda tak na moje zbytnio dobrze, ale no. Jakoś to wygląda, prawda? No. I będzie nowa gierka Road 96, to się chyba nazywało? Zaraz wam sprawdzę na szybko. Tak, Road 96, tak, Multi już to nagrywał, tak, ja wiem, że Multi to nagrywał, jasne, ja wiem, większość twórców już to nagrywało, ale właśnie dzięki temu, że większość twórców już tą gierkę nagrywało, to ja wam bardzo chętnie to nagram i pokażę, tylko tak jak mówię, chyba nie w tym tygodniu, dopiero w przyszłym. O, zobaczmy, jakie dostaniemy nagrody. Jakąkolwiek dostaniemy w ogóle, czy nie? Uuu, dostaliśmy brak śmierci. Uuu, pierwszy raz widzę tą nagrodę na oczy w dupę od tak dawno. Udało się bez śmierci, ale nie mamy pracodawca roku. Nie lepszy szpital szkoleniowy nas. Pieprzemy takie nagrody. O, mogę sobie ulepszyć maszynę, dzięki groże mówić, ale kosztuje 10... Pfu, to kosztuje, no, 10 tysięcy, dobrze mówię. Czy mnie na to stać? Niezbyt w dupę. <laughs> Więc nie chcę na razie nic ulepszać, uspokójta się w dupę. Ludziska, uspokójcie się. Ja potrzebuję pieniędzy. Jak najszybciej w dupę. O, co to? Wyślij pacjenta do domu, niech pacjent poczeka. Potrzebna klauniarka. Jaka w dupę klauniarka w dupę? A ja mogę go w sumie wysłać, bo nie mam klauniarki. Ja pierdzielę, klauniarka jest potrzebna. Ja nie mam klauniarki. Ja mam dałniarkę. Co? Nieważne. Jedyne co mogę dostać to dałniarkę bez kitu. Nieważne, to nie jest śmieszne. Macie rację, to nie jest śmieszne. Ale no... Ja mogę. Znaczy nie wiem czy mam, ale jak mam autyzm i tak dalej, to mogę. Jak na moje, to mogę się śmiać z tego, okej? No właśnie. Znaczy ja się nie śmieję z osób, tylko śmieję się bardziej z... po prostu tego, że najprawdopodobniej Po prostu, no, nazwa podobna, że klauniarka, downiarka, no, nieważne. Ale no wiecie, o co chodzi. Nie zawsze trzeba mieć tak zwanego kija w dupie, czasami go trzeba wyjąć, prawda? Ale no mi po prostu boli fakt, że serio na osoby z autyzmem patrzy się całkowicie inaczej i dużo ludzi ma takie, że to są totalnie inne osoby i tak dalej, i tak dalej. Że są gorsze czy coś, jakby mnie to bardzo boli, bo to jest bardzo krzywdzące dla takich ludzi. Nie wiem, czemu tak niektórzy uważają, jakby no co. Patrzą inaczej na ten świat, to jest fun fact. Ludzie z autyzmem patrzą inaczej na świat, na pewno. Ale to nie znaczy, że są jacyś gorsi czy coś, no nie? To tak nie działa jak na moje, no to nie, są takie stereotypy, no nie? To jakby są tacy ludzie faktycznie, że tak stwierdzają, że o, ktoś ma autyzm, to jest gorszy czy coś, no. No i to mnie właśnie bardzo boli, no nie? Że rzeczywiście tacy ludzie są i ludzie tacy potrafią być, że rzeczywiście potrafią komuś powiedzieć, że aha, haha, ty jesteś gorszy, bo masz autyzm, no jakby mordo, no to jakby... A ja miałem strzelić tę monobestię, ja nie wiedziałam. Ja miałem tę monobestię strzelać, ja nie wiedziałam. No to jest jakiś event na tę monobestię. Ja miałem to strzelić, jeny, jeny, jeny. Ale to monobestii już nie ma. A może tu jest, pod automatem się kryje, aha. Może w kiblu są monobestie jeszcze. Nie ma monobestii. Ej. Bo ja muszę monobestię zestrzelić, ja nawet nie wiedziałem, że to muszę zestrzelić, więc XD. Ojojoj, ja miałem jakieś monobestie strzelać do nich. Dlatego mówiłem, co mi tutaj tak wskacze przed ekranikiem, a to jakieś monobestie są, XD. Dobra, ty, clown, o, clown się zaraz zesra. Aha, i clown se pobiegł, bo podniosłam kibel, XD. Kurna, jak ich przypiliło do tego sracza. Dobra, o, tu się ktoś zeszczał, XD. Ty już nie ma tych mono ten? Monobrwi, to monokuma jest. <laughs> Nie ma chyba już, no dobra. O, sorry, no kup coś, byku, kup coś. Dobra, to ja to kończę w sumie, bo już i tak ten odcinek długo trwa, więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale. To tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.